Cześć wszystkim, dzisiaj się przejedziemy windą w Niepublicznym Zakładzie Opieki Zdrowotnej Opifer na Pawliczka 20 w Zabrzu. Zapraszam do oglądania.
Drzwi się otwierają. Winda idzie do góry.
Jedziemy na drugie.
Się zamykają. Piętro pierwsze. Drzwi się otwierają. Winda idzie do góry.
Kurde, nie Marek znowu.
Się zamykają.
Idziemy na drugie, to jest winda niemarkowa, Zakład Dźwigowy, Pyskowice. 630 kg, 8 osób. Rok produkcji 2020. Gong od Pilawy.
Piętro drugie.
Siema.
Drzwi się otwierają. Winda idzie do góry. Drzwi się zamykają.
Kurde, nie Marek. Niestety. Pawliczka 20. Zakład Dźwigowy, Pyskowice. Was serwuje Gz-Lift.
Parter.
Dobra, już wysiadamy.
Winda idzie do góry. Drzwi się otwierają. Winda idzie do góry.
Proszę tę windę.
Się zamykają.
Drzwi się zamykają. A tutaj Zakład Dźwigowy Pyskowice. Dzięki za oglądanie. Pa, pa.